Ej, podłączysz mi tam szybko ładowankę? A Romanesco jest na raz?
Co?
Romanesco jest na raz?
No masz. Ty nie robisz a, tego. Mm, trade'a. Ty nie robisz rebirtha.
Czemu?
Tracisz cały hajs.
A co się za to dostanie?
Dostajesz punkty, które możesz upgrade'ować.
Co upgrade'ować?
Że masz więcej petów, więcej egów chyba i tak. Nie wiem.
Hmm. Mogę tobie giving cały hajs.
Czekaj. Want to ancest.
O.
Czy to ja dostanę to?
Co?
Leczy temperaturę. Ten? Tysiące.
Ej, chcesz Elki?
Ej, dobra, robię konflikt. Nie, ja nie chcę.
Okej.
Konflikt robię.
Daj hajs.
Potrzeba z dwoma mutacjami rzeczy. Burning Boot, no ja pier... Dobra, ja wychodzę teraz z Grow a Garden. Zostało zbyt skomplikowanie.
Jandel just removed shekel trading in Grow a Garden. This isn't small. It's the update that could reset the entire economy.
Ja idę w gro...
Trillions were flying around like pocket change.
W Steal Brainrot. Na razie się Dobra, już poczekaj, zamykam szybko bazę i dołączyłem na multi, więc nic nie ukradaj. Nie, nie możesz. Jakby co, ja już mam mikrofon, ale możesz mówić.
Ja żartuję, nigdzie nie idę. Gdzie bym was zostawiła? Teraz?
Ej, jakby co, to po evencie ci dam sekreta. Jak będzie jakiś sekret szedł na evencie, to ci daję sekreta, Pilosek. A jeżeli teraz coś mi będziesz ukradał, bo ja sobie otwieram bazę, żebym mógł wchodzić. Ej, Pilosek, wyjdziesz na razie, dopóki się nie przerzucę brainrotów, bo się boję. No tepa mnie!
Pilosek, wyjdziesz na razie, bo się boję, że mi ukradniesz. Nie no, ja tam... A Mateo jest tutaj.
Mateo.
Okej, a mogę to grać event? Nie wiem, nie wiem. Ale wyjdź na razie, bo mo możesz mi... Ja się boję. Zobaczę. Wyjdź na razie. Pilosek, bo... Pilosek! Dobra, wyszedł. Zaraz dołączysz. Ja tylko zrobię... Sobie przerzucę te brainroty i dołączysz.
Kar ker kar kur kur.
Przerzucasz sobie?
Mhm.
O kurna, ja bym sobie też przerzucił. A może iść z, z nim wziąć też?
A ja nie mam już miejsca.
Mm. Bo ja ten... Już taki sera bym
Ja Piloskowi mu będę coś dawał zaraz.
A, bo
Jak dołączy. Czekaj, bo tu pisali się. Daję suba, dzięki, dzięki.
y, a pilot to już włączył?
Los Tralaleritos.
Ej, dobra, Pilosek, możesz dołączyć. To to. To ty.
Co?
Pilosek, dawaj, dołączaj.
Pilosze to?
Nie, ty dołączyłeś.
A.
Od razu dostajesz brainrota ode mnie. Dawaj, dołączaj, Pilosku. Czekam, aż Pilosek dołączy. Siema, to ja ten Adam, tylko na innym koncie. Drugim. Mogę zagrać? Masz sekreta? Tak. Jak nie, to sorry, ale nie. Bo tak to się boję, że ukradniesz.
Ej, masz orkę jedną?
Nie mam urki, mówię ci. Ile ty masz? Cztery?
A on ma orkę?
Nie wiem. Albo jak ktoś ma orkę, to może jeszcze. A Pilosek niech dołączy.
Czekam, aż Pilosek dołączy. Albo to sprzedaję. Bo ja chcę sprze- ja chcę tego. E, Tigroli Grafrutoni mu dać, ale Pilosek nie chce dołączyć. Poczekaj, zaproszę. Ej, powiedz, jak Pilosek dołączy. Pilosek oficjal. Dobra, zapraszam go. Nie mam orki, a sekreta? Albo po prostu zaraz cię dodam i jak będziesz miał coś fajnego, to mogę cię zostawić.
Ej, Piloszek dołączył?
Nie, właśnie go zaprosiłem. Ale nic nie, nie odpowiada. Nic nie robi.
Dobra, ja już zrobiłem. Co mam zrobić? Po prostu tam.
O, zaraz cię dodam.
Kogo dodasz?
No, Adama.
Ja idę w ten dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie czekać, aż będzie admin y, party.
No.
W sumie party. A ty? Będziesz dołączał wtedy?
No, będę. Ale czemu ten Pilosek teraz nie dołącza? Ja czekam, aż Pilosek dołączy. Dobra, chyba tego Tigroli Grafrutoni Diamond sprzedaje, ale Piloskowi by się przydał. Ale Pilosek nie chce dołączyć. Ja na chwilę wyjdę. O, ktoś coś napisał? Czekaj, zaraz cię dodam, bo... Co chodzi z tym Piloskiem? Pilosek to nasz ulubiony widz. Dlatego i po prostu ja mu chcę dać brainrota. Ale nie dołącza. Nie chcę dołączyć. Ja muszę tu patrzeć z dwóch... Dobra, to po prostu... O, kto dołączył? O, Pilosek oficjal. I wyszedł. Bo mu neta co chwilę wywala. Trzeba czekać aż. O, dołączył. Napiszę mu. Chodź. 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 Pilosek, chodź za Styzi. Będziesz na live. O, sorry, autocorrect. Chodziło mi o live. Ale nie tu. Nie tu.
I would run away, making you chase it for new secret rewards. But the new most O P pet is the new cockatoo.
Chodź.
This pet gives your plants the silver and toxic mutation along with giving your pets bonus X P.
Bierz go. Poczekajcie, bo mnie wywali. O dobra, Pilosek oficjal ukradł. Zamykam, idę jeszcze jednego se sekreta przerzucić na górze jest. Oj. Pa, ja kończę, to pa.
Co, kto to kończy?
Pilosek.
Dul dul dul.
Nie.
Dobra, zaraz tego... Ej, Adam, podaj nick. Podaj nick. Adam, podaj nick, ja cię dodam. Zaniesiesz. Marcel.
Hmm.
Zaniesiesz?
Nie.
Poczekaj, zaraz cię dodam, tylko zamykam bazę na... Zaraz przyjdę, po prostu. Idę odłożyć drugi telefon. Jestem, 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 jestem. Czekaj, coś szło? Nic nie szło.
Remember when Blox Fruits was fun?
Nie ma sekret.
When you'd hop on, grind a few levels, chill with friends? Yeah, it's not like that anymore. Bro, if you teleport across the map, delete my health bar in one combo, and then type as in chat, you're not a player anymore.
A. A, dam.
You're level two thousand four hundred fifty with a fruit that costs three kidneys, and you're spawn killing noobs with joy in your heart. Bro.
No. No nie mogę.
Ej, musisz ty mi wysłać, bo ja nie mogę. Przez to, że mam live'a, mi przeszkadza. Wyślij mi zapro. Masz mój nick.
You should get Rengoku for his birthday. I got him a guppy. Really? Me
Ok.
Gubi!
Powiedz, kiedy wyślesz.
Ej, a sprawdź jakiś live dziewięćdziesiąt dziewięć w lesie w ogóle.
O, poczekaj. Namin.
Czekaj. Dawaj, dawaj.
Czekaj, nie ma? Mm.
Kobieto, weź, gdzie mi to wkładać tak głęboko? Przecież co ty chcesz, że
dziewięćdziesiąt dziewięć w lesie. Live.
Wysłałem.
No, live jest. Live, live, live.
Gulasz. Mogę zbierać to jedzenie, co żeście przynieśli.
Ej, dobra. Czekajcie, ja mam pomysł. Nie chodzi się na awka nigdy. Jak się gracie, jak gracie, nigdy nie chodźcie na awka, bo to się źle kończy. Jest już? Co jest?
Chyba jest to lobby już.
Czekaj, bo cię tu nie ma.
To lobby jest?
Bo jest trzydzieści po, a prawdopodobnie teraz pewnie odpalają. Więc może.
A.
Nie wiem, na chwilę zobaczyć, co najwyżej dołączę.
A nie, jest, jest.
Dobra, to ja wychodzę i luknę, a tak nie pomogę.
Nie ma boksa? Kurwa, o co chodzi z tym boksem?
To jest box, czego nie ma.
O! Pisze ten, twórca gry. Napisał, że my, myśli, że, że, że naprawiło się, bo y, ten jest opóźnienie. Nie ma? Okej, okej. Przyjmę, przyjmę, spokojnie, spokojnie, przyjmę, przyjmę.
No to jest.
Widzę, że tu kto inny chce się zająć gulaszami, więc dobra.
Remizo?
Stronghold jest już otwarty?
Co, idzie?
Nie.
Typ ma?
Prawdopodobnie tak. Idziemy?
Ma jakiegoś sekreta?
No dawaj. Ej, ja wezmę jeden
Dobra.
Czemu?
bandaż jakby co.
Siema.
Czemu nie ma?
Ja wezmę jeden gulasz, jakby co.
Bierzesz na evencie Steel Over. Będę.
A, okej. Zaraz będzie Michał Al...
Mów.
Okej.
Dobra, musiałem się na chwilę wyciszyć.
Zaraz będzie ten y, update.
Możesz, ale od razu mówię, jak wejdziesz na... No to poczekajcie, ja będę iść w dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie, bo będzie admin. Tylko tak, nie możesz być na moim serwerze admin abusie. Ja będę robił rytuał Mateo, rytuał lawaki, więc nikt nie może być.
Tracodu cotulu de la peladustuz.
Rytuał lawaki?
Może lawaki, nie wiem. Ale...
Jest, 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 jest!
To jest...
Jest, jest, jest!
Poczekajcie.
Wszyscy! Wszyscy szybko!
Ej, Adam dołącz... A nie, Adam ci nie ma. Wchodźcie na prywata szybko. Do tego. Do dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie, bo jest admin.
Piloszek!
Ale Pilosek musi kończyć.
Dobra, no to kończy, to po prostu wchodzimy, dawaj. Zaczynamy tylko my, tylko my, tylko my.
My mamy tu rundę zacząć?
No.
I co tu się dostanie?
Tu będą, normalnie admin będzie dawał rzeczy, tylko że ten, mm, postęp się nie liczy, postęp się nie liczy.
Ok. Jaki postęp się liczy?
Postęp.
Tutaj?
Ale będziesz dostawał gemy. Ale właśnie postęp się nie policzy, czyli dni. Jakbyś dostał więcej dni. Teraz! Tylko ja nie mogę używać gunów, a pewnie będzie admin gun.
No to ja go wtedy wezmę.
O, jest! Ale będą dwa.
Laguje mi.
Michał, zobacz!
Co jest?
Disco? Disco ball? Poka. Poka disco balla, ja chcę disco balla.
A co to jest?
Jest admin! Ja zostaw to, na razie nie buduj. Musimy zdobyć jakieś drewno, dawaj.
Ja wziąłem czapeczkę.
A, no to czekaj, ja też chcę idę wziąć. Ja też chcę czapeczkę. Ty, jak ty masz czapeczkę, ja biorę.
Nie mogę wbić. Musisz wejść na swój, bo to jest mojego brata, on cię nie ma w znaj.
A my już zaczęliśmy. Też. Więc sorry, no ale...
Nikt nie może wbić, bo to jest mojego brata, a mojego brata ledwo co.
Hmm.
Dobra, ja idę Marc po węgiel.
Okej. Disco ball, disco. Gdzie jest disco ball? Gdzie jest disco? Yo!
Co? Co?
Disco ball na górze jest!
Gdzie? A można to wziąć? Co? A no jest wszystko party tape. My tu mamy urodziny! Ale chłopie, przecież my mamy to małe. Ile karnistrów?
Ile kanistrów! Let's go! Wsadzaj wszystko! Wszystko wsadzaj! Dawaj, człowieku. Jest szósty level, to już nie, to już nie. Jak są jakieś karnistry na zapas. Pa, ile mamy ciast! Człowieku! Fula mamy już. Ja pierdzielę.
Co to jest?
No właśnie, ja uwielbiam takie.
Update party. My już mamy chłopie Maxa.
Stara latarka, let's go.
Jeszcze gdyby dał każdemu od razu po mocnej sikierze.
Red chest for everyone.
Ej, ja po prostu teraz...
Jak red chest? Nie mamy żadnych... A, karnistry dostałem, a ja mam full, full torbę.
Karnister dostałeś?
Ja do... O, dobra siekiera. Strong chest are raining from the sky, co?
Czyli?
Fuck? Jak to leci? Jakim cudem?
Ile karnistrów?
A ma strong... Ten chesta?
Nie.
Powinien być. Są!
Gdzie? W bazie?
Bazie!
Ile?
Ej, bo są trzy. Musimy się podzielić jakoś.
Kto bierze dwa?
Ja biorę jedną. I co? Kunaj! Chcesz?
Bierz ty. A mogę dwa?
Czekaj, ja tylko otwieram. I co dostałeś?
Kunaj.
O, to mamy dwa. To czekaj, to ja jeden ja wezmę kunaj. I kolejne? Armor!
Ja też mam, Marcel! Każdy ma swoje!
Co? O! To biorę armora! O, ale mam armora teraz. O, ale się teraz to przyda.
Piła.
O, o!
Biorę.
Tarcza! Buntowa!
Człowieku, kunaje, wszystko.
No Marcel!
Sorry, bo ja szukałem kunajów moich. Brawler can use range.
Czyli? Piła.
Czyli nie mogę. To mogę?
Mhm.
Ja nie mogę użyć. Ja ci dam ten.
Tarcza? No ja nie chcę.
Gonna need this. Co będziemy potrzebować? Co? Czekaj, o, ja odejdę trochę.
Chyba tego.
Michał, tam masz kunaja w ogóle.
Mam.
Ale mego!
A czemu ty go nie możesz?
No bo kur... A mam zadymiarza. Wziąłeś new event the Gentry.
Nie.
Nowy event Gentry? Czekaj, dawaj się, mamy drewno. Albo czekaj, nie, żarcie!
Marcel! Popsuli nam!
Co?
Idę te drzewo ściąć! Diamentowe drzewo tu jest!
Co? Czekaj! Proszę, daj mi też!
Też trochę pościnaj, dawaj. To dawaj razem to drzewo.
Dawaj, kopiemy to!
Co się stało?
O, diamenty! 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 Dostałem diamenty. Dobra, czekaj, muszę sobie zjeść ciasto.
Ile diamentów?
Co jest? Dobra, czekaj, ja lecę po jedzenie.
Ja mam trochę do tego craftingu dom. Ja se chciałem robić Steal a Brainrot, a tu jest takie rzeczy.
No. Get back to the campfire for gems.
Czyli?
Dostajemy kolejne gemy. Tylko jedzenie by się przydało.
O, jest, jest.
Gimme, gimme. Gimme, gimme, gimme.
Czy wcześniej też takie coś było, jak grałeś z Oskarem?
Tak. Dobra, dawaj po dziecko. Ja idę po dziecko.
To dawaj razem.
<coughs> Idę rozpieprzyć ich!
Poczekaj, to ty tam idź, a ja mapę szybko stworzę.
Wow. Rozpieprzyć. Gincie!
Łatwo ich zabijasz?
Eee! Ostatni.
Gdzie?
Co się stało? Coś się stało, coś spadło.
Nie wiem.
To weź dziecko, ja idę.
To jeszcze skrzynię otwieram. Na dobrą <coughs> torbę.
No okej, ja mam dobrą torbę.
Masz?
No.
Skąd?
Łapka królika.
O, też mam. Dropnąłem akurat. Ja idę już na drugie.
Co jest? W bazie to coś to jest? O co chodzi? Co to?
This thing is make you go really fast.
Czyli?
Tak, bardzo szybko. No ale to musisz oddać dziecko od Michał pierw.
No jestem. Oddałem.
Już po
Co?
Dziecko idzie? Dziecko co?
Dziecko tu jest.
Gdzie ten debil?
Tu jest.
Gdzie?
Ja go jeszcze do wora mogę włożyć.
I tutaj daję to gdzieś tu. To ją tylko wywalę. O, no, nareszcie to zrobił. Dobra, trzeba sprawdzić, gdzie jest dziecko. Bierzemy boost speeda! Here's a new class we've been working on. Coming this update. Jak? Gdzie mamy to zobaczyć? About Cast Support. Support Notes.
O, jeden mnie bije. Co to jest?
Search. Oddaję ci chyba moje... Ja ci chyba oddaję moje... Pić ten... Mm,
Co twoje?
H P. Nie wiem, pomóż mi. Ty dostajesz damage, kiedy ja dostaję?
Nie wiem.
Dobra, ile karnistry, człowieku, bierz to wszystko.
Gdzie jest to dziecko? Ej, bo ja już szybki nie jestem.
Aha. Kurwa, poza mapę wyleciałem. Michał, bo jestem poza mapy!
Kurwa, Mietek, gdzie ty?
Nie żyję!
A gdzie jest dziecko?
Nie żyję! Nie wiem! Mietek nie żyje!
O, więcej diamentów.